Witam serdecznie. Dzisiaj pierwsze, że tak powiem, przejechanie się Junakiem M jedenaście Cafe. Przejadę się po osiedlu trochę, po, poopowiadam wam trochę. Także zaraz wsiadamy. Już go rozgrzewam troszeczkę. Lusterko sobie poprawię. Chodzi jak pszczółka, tylko wymiana oleju mnie czeka. Ale to do, dopiero tak w marcu, nie? Wymienię mu olej. No i oczywiście regulacja zaworów, bo jak słychać, jeden zawór chyba wydechowy prawego cylindra yy, ma za duży luz. Także jedziemy. O, o Jezu, jak ja dawno nie jechałem nim. <laughs> Jak ja nim dawno nie jechałem. Światła. Sprzęgło. Jedyneczka. I zgas. Dobra, sprzęgło było sklejone niesamowicie. Niesamowicie było sprzęgło sklejone. Dobra, jedziemy. O, teraz tak. Teraz jedyneczka weszła. Kieruneczek. I jedziemy. Ale nim dawno nie jechałem. Ja pierdzielę. Ale on fajnie brzmi, wam powiem. Kurczę. Jednak te dwa cylindry to jest... To jest to. czternaście na godzinę. Nie łamiemy przepisów. <laughs> Jadę bez kasku, żeby było mnie słychać, jak mówię. Na trójeczce dwa tysiące obrotów, niecałe. Odkręcimy gaz i zobaczcie.
Elegancko. No, kamerka nagrywa. Sławek z Arkiem coś się do mnie nie odzywają, nie wiem dlaczego. To znaczy podejrzewam, że to wina tego, że jestem po prostu chory psychicznie. Ale co zrobisz? A więc silnik kopia. Silnik to jest kopia yy, Hondy Rebel, Hondy C A sto dwadzieścia pięć. Hondy C A sto dwadzieścia pięć. Po dwa zawory na cylinder, czyli razem cztery zawory. Dzisiaj jest piękna pogoda. Trzeba poruszać, po prostu tym motocyklem trzeba poruszać, yy, żeby nie zgasł wtedy na... Ja tak jak, tak jak przed chwilą mi zgasł. Zobaczmy, co tu się dzieje. Nie, tutaj nie przejadę.
Trochę mu dałem w garach. Jeszcze zimno jest. Nie wiem w ogóle, czy regulacja jest potrzebna zaworów, bo kurde, moc ma, mocy ma. Na ulicę nie będziemy wyjeżdżać, bo bez kasku jestem. Myślę, że dotąd to jest maks. Dobra, damy mu w gara.
Prawidłowo się nim jeździ. Prawidłowo. Także on jedzie tak sto dwadzieścia pięć na godzinę według licznika, a ja mam przy stu ośmiu licznikowych mam dziewięćdziesiąt cztery na G P S-ie, czyli z moich obliczeń wychodzi, że tak przy stu piętnastu by było sto na godzinę, nie? Przy stu piętnastu, nie? By było sto na godzinę, ale on pojedzie sto dwadzieścia pięć, czyli powinien tak sto pięć, sto sześć G P S polecieć. Ale spokojnie, nagramy to. Nagramy to. I nagramy też yy, jazdę, przyspieszenie też nagramy motocykla. Przyspieszenie motocykla nagramy. Także to by było na tyle w sumie. Jeszcze się przejadę chwilę. O, i tak przerywa, ja nie wiem, o co chodzi. Turbo dziura jakaś. <laughs> Turbo dziura. Zobaczymy, czy już nagrzany silnik. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie nagrzany. No. Także nowy sezon się właśnie rozpoczyna. Także pozdrawiam.